Zgodnie z przewidzianym terminem Infarma złożyła w Ministerstwie Zdrowia swój komentarz do projektu nowelizacji ustawy o refundacji leków. Ta nowelizacja, która tak naprawdę jest procedowana od wiosny tego roku, od początku projektu założeń. Ten projekt nowelizacji traci już ten swój pilny charakter, dlatego że część dotycząca chemioterapii niestandardowej, tego, że ona wygasa w dwa tysiące trzynastym roku, został zaadresowany w nowelizacji ustawy o świadczeniach, czyli jakby ta cezura czasowa końca dwa tysiące trzynastego roku znika. Ustawa moim zdaniem ma charakter w większości techniczny. Jest natomiast kilka, kilka rozwiązań istotnych nie tylko dla branży, myślę, że głównie dla pacjenta. To jest próba uregulowania wywozu leków za granicę, tak zwanego eksportu równoległego, który jest oczywiście dopuszczony prawem europejskim, ale skala tego zjawiska w Polsce z uwagi na niskie ceny leków refundowanych w Polsce no, przybiera na sile i, i tak jak prognozowaliśmy wcześniej, jeszcze przed wejściem ustawy refundacyjnej, ta ustawa spowodowała zwiększenie tego wywozu. W dużej części, mniej więcej w połowie, ten wywóz odbywa się nielegalnie z poziomu aptek. I tutaj Ministerstwo Zdrowia proponuje pewne rozwiązanie. Myśmy to rozwiązanie w projekcie dokładnie przeanalizowali. To rozwiązanie naszym zdaniem nie będzie skuteczne, jeżeli będzie w takiej formie pozostawione. Dlatego przede wszystkim, że to rozwiązanie nie adresuje problemu nielegalnego wywozu leków z Polski z poziomu aptek, wyłącznie koncentruje się na tym, na tej części legalnej z poziomu hurtowni farmaceutycznych. To jest jakby taka bardziej kluczowa rozwiązanie, rozwiązanie, które jest w ustawie. Tak jak powiedziałem, ustawa ma charakter techniczny, sankcjonuje w dużej mierze praktykę stosowania tej ustawy. Jest parę rozwiązań, które budzą nasze wątpliwości. One są jakby z grupy takich rozwiązań, które zwiększają biurokrację, czy, czy poprzez kolejne <clears throat> bariery administracyjne naszym zdaniem utrudniają dostęp do nowoczesnego leczenia. Jest, jest takie rozwiązanie na przykład, które e, proponuje powołanie tak zwanych zespołów koordynacyjnych, których celem byłaby kwalifikacja pacjentów, mówimy o indywidualnych pacjentach, do leczenia nowoczesnymi preparatami w ramach programów lekowych. Naszym zdaniem jest to zbyteczna biurokracja, która dodatkowo opóźni moment terapii dla pacjentów. Dalej brakuje doprecyzowania szeregu pojęć w ustawie z perspektywy naszych firm. Z pewnością zagadnienie związane z definicją ceny zbytu czy definicją wnioskodawcy to są, to są kwestie, które miały być uregulowane, które nie są uregulowane. I Rozwiązania, które, można powiedzieć, też mają wpływ na dostępność nowoczesnych terapii dla pacjentów. Dzisiaj w czasie konferencji rozmawialiśmy o progu QALY, czyli ten próg opłacalności, który bierze pod uwagę Agencja Oceny Technologii Medycznych. Widać wyraźnie i z tej dyskusji, i z tego, w jaki sposób funkcjonuje ta ustawa, że ten próg ma dosyć ograniczone zastosowanie. Nie sprawdza się w przypadku chorób rzadkich czy chorób nowotworowych. Także jest tam kilka obszarów niezaadresowanych, te, które są zaadresowane, naszym zdaniem wymagają poprawy, a przede wszystkim myślę, i to był chyba taki, taki wydźwięk dzisiejszego panelu, warto tę nowelizację przeprowadzić jako efekt pogłębionej dyskusji i oceny funkcjonowania tej ustawy przez dwa lata, a nie przed tą dyskusją. I tutaj patrząc na, na terminarz, na harmonogram, wydaje się, że to jest, jest to możliwe. Takie sprawozdanie zostanie przygotowane w pierwszym kwartale przyszłego roku i myślę, że, że, że po takiej publicznej debacie można przystąpić do próby korekty ustawy w sposób taki bardziej kompleksowy niż ma to miejsce w tej chwili.